Cieszę się z tego spotkania nauki, biznesu, polityków samorządowych, ale też z poziomu centralnego. Żyjemy w okresie wielkich podziałów. W tym roku emocje pewnie polityczne będą jeszcze silniejsze. Ciekawe dyskusje i ja w ogóle preferuję rozmowy i dyskusje z tymi, którzy mają inny punkt widzenia niż ja, bo wtedy ta dyskusja jest ciekawsza. W pewnym sensie konflikt jest tym elementem, który po prostu pomaga nam szukać lepszych rozwiązań. Gdybyśmy mieli zawsze we wszystkim takie samo zdanie, to się nie rozwiniemy.
Boimy się do tego przyznać, ale naszym mieszkańcom żyje się coraz biedniej i samorządy też mają się coraz biedniej. I dobrze jest, że spotykamy się, żeby sobie śmiało i szczerze powiedzieć, co zrobić z tą biedą, jak przetrwać ten bardzo trudny rok. I brak środków finansowych i wśród mieszkańców, i wśród przedsiębiorców, i wśród samorządowców. I to tak naprawdę pozwala nam tylko przetrwać w usługach publicznych, a nie rozwijać te usługi publiczne. Myśmy przyzwyczaili mieszkańców Pomorza, Sopotu, Wielkopolski, że będziemy coraz więcej dokładać, że będą żyli w lepszym komforcie, będą żyli w zdrowszej atmosferze, a teraz możemy tylko być, a nie dokładać tego wszystkiego, co najlepsze. Stąd też szukamy alternatywnych rozwiązań, czy partnerstwa publiczno-prywatnego, czy czystej energii, chociażby wodoru.
Pandemia spowodowała zerwanie wielu łańcuchów dostaw. Wojna wywołała kryzys uchodźczy. Wszystkie te zjawiska spowodowały wiele kryzysów, wywołały inflację napędzaną wysoką ceną energii, paliw i żywności. Moim zdaniem jednym z remediów na rozwiązanie tych problemów jest szybkie uruchomienie finansowania ze środków unijnych. Forum wymiany myśli pomiędzy różnymi stronami życia społecznego. Mamy tu zarówno stronę samorządową, ale i rządową. Mamy świat nauki, ale i świat biznesu. Mamy organizacje pozarządowe i wielu aktywnych urzędników. I właśnie takie forum wymiany konstruktywnych myśli, otwarte, daje możliwość wypracowania wielu rekomendacji. Dla mnie najważniejsza jest rozmowa strony samorządowej ze stroną rządową i zrozumienie przez drugą stronę naszych potrzeb.
Poruszaliśmy kwestię transformacji energetycznej, które wynikają z, po pierwsze, z potrzeby ograniczenia emisji klimatycznej. Coraz częściej również mieszkańcy jakby wywierają presję i mają świadomość, wywierają presję na samorządy, żeby w tym kierunku jakby inwestowały. Ale też ostatni rok, wojna na Ukrainie, wzrost cen surowców energetycznych Powoduje, że, ten, że zapewnienie taniej, ale też czystej energii jest jakby wyzwaniem dla samorządów, dla spółek samorządowych, ale też dla mieszkańców, tak, dla poszczególnych, w szczególności tych najuboższych.
Przypisujemy sobie jako samorządowcom bardzo wysokie kompetencje, że jesteśmy najlepsi i oczywiście, że jesteśmy, ale dobrze jest, jeżeli uda nam się wyjść poza, poza pewien schemat, żebyśmy też zrozumieli swoje słabości.